Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na czytanie, w którym sprawdzę, co myśli, czuje i jakie ma zamiary wobec Was osoba, o której Wy myślicie, którą macie być może w sercu. Zatem wybierzcie kamień, który Was przyciąga intuicyjnie, bez zastanawiania się. Grupa numer 1 to kryształ górski, grupa numer 2 ametyst i grupa numer 3 kwarc różowy. Zaczynamy, zapraszam. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 1. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. I zobaczmy, jak to wygląda u Was. Jakie zamiary tutaj ma osoba, o której myślicie. Jedyneczki. No tutaj słuchajcie, może być taka sytuacja, że pytacie o kogoś, kto albo jest jeszcze w jakimś związku, albo jest po jakichś takich trudnych doświadczeniach. No może to być sytuacja dosyć skomplikowana, tak? Chyba że macie do czynienia z kimś, kto jest pod wpływem jakichś osób trzecich, tak? Niekoniecznie ta osoba no, ma kogoś na boku, że tak powiem, ale może być pod wpływem matki, nie wiem, siostry, tak, byłej partnerki czy byłego partnera. Bo niby wszystko ładnie, ale coś czuję, że tutaj jest za dużo osób. I <clears throat> ta osoba, tu jak najbardziej jest między wami taka energia, tak? Tej osobie się podobacie, jest energia seksualna, jest pasja, jest namiętność. Być może nawet pytacie o swoją bratnią duszę. Tak jakby tutaj ktoś chciał z wami nowego początku. Albo niewykluczone, że właśnie jest to nowa znajomość, dopiero się poznajecie. Ale na przykład jeszcze ta osoba, niewykluczone, że z kimś się spotyka, tak? Czy do niedawna się z kimś spotykała i to może być taki etap poznawania siebie, tak? Jakichś takich dziwnych podchodów, bo oboje nie wiecie, dokąd to wszystko zmierza.
<laughs> Ale tu jest jakiś wybór. Prawdopodobnie. Nie mówię, że dla wszystkich. Nie mówię, że dla wszystkich. Tak jakby, okej, słuchajcie, jedyneczki. Tu ta osoba może nie być do końca szczera z Wami. Czy jeżeli chodzi o jakieś takie intencje, czy na przykład nie mówi Wam o wszystkim, jak wyglądała wcześniej jakaś sytuacja, albo właśnie tutaj, no podejrzewam, że wiecie, jeżeli ta osoba jest z kimś jeszcze i tutaj ma pewne sprawy niepoukładane w swoim życiu, tak? Że to nie jest dla Was nic odkrywczego. Niemniej jednak, no mówię, tutaj możecie się mierzyć z jakąś trudną sytuacją. Zobaczymy karty romansu. Energia bratnich dusz mi się pokazuje. Być może dla niektórych z Was energia bliźniaczych płomieni, niewykluczone. Tak jakby macie do czynienia z kimś, kto tak jakby ta osoba nie do końca potrafi się otworzyć na Was, na Waszą relację. Ten ktoś walczy sam ze sobą. Być może dlatego, że nie potrafi dokonać wyboru, podjąć jakiejś decyzji, szczególnie jeżeli jeszcze są w to wmieszane osoby trzecie. Albo tutaj jest taka walka, żeby pozamykać pewne rzeczy, tak jakby zostawić tą przeszłość za sobą. Być może chodzi również o jakieś takie schematy, programy negatywne, które wpływają, nie wiem, jakoś tak destabilizująco na tą waszą relację. Może macie do czynienia z kimś, kto jest zazdrosny, kto nie do końca potrafi radzić sobie z własnymi emocjami. Ale to może być ta jedyna. Także tutaj karty w dosyć taki optymistyczny sposób to <laughs> przedstawiają. No zobaczcie, pozostań optymistycznie nastawiony, jeżeli chodzi o swoje życie uczuciowe. Że tutaj bardzo dużo daje i tu wiele może zmienić wasze nastawienie do tej relacji, do tej sytuacji, do tej osoby, tak? Nastawienie, wiara w to, że będzie dobrze. Że na przykład pokonamy te trudności, jeżeli faktycznie z tymi trudnościami się mierzycie. Bo widać, że tej osobie zależy na Was, tak? Że jesteście dla niej, dla niego kimś wyjątkowym, kimś szczególnym, kimś, przy kim naprawdę no, robi się tak ciepło na sercu. I ta osoba bardzo dobrze się z Wami czuje, ale być może Jest coś takiego, że no coś tutaj ją blokuje, tak? Że nie potrafi właśnie się otworzyć. Być może nie potrafi mówić o swoich uczuciach. Być może cały czas mierzy się, no mówię, z jakąś trudną sytuacją. Jeżeli nie macie kontaktu, bo też tak może być, że był jakiś taki moment zawieszenia, to mam wrażenie mimo wszystko, że tutaj ten ktoś się przełamie i wyjdzie z jakąś inicjatywą. Coś Wam zaproponuje. Albo być może dojdzie między Wami do takiej szczerej rozmowy. Ktoś będzie chciał postawić, tak jakby tu, no postawić na tą prawdę. Ale ta osoba tak jakby nie chce z Was zrezygnować. Mam wrażenie, że tutaj dla Was przekaz jest taki, że ta osoba chce się dogadać, chce znaleźć to porozumienie, tylko że może być w najbliższym czasie ciężko. Może dojść nawet do tego, że, no mówię, jeżeli tutaj jest ten kontakt, może dojść do jakiegoś spięcia między Wami, kłótni, tak? No chyba że niektórzy z Was być może macie do czynienia z kimś, kto ewentualnie będzie musiał gdzieś wyjechać, tak, na jakiś czas i nastąpi ten moment separacji. Być może dowiecie się, że ktoś potrzebuje więcej czasu. Potrzebuje się wycofać. Nawet jeżeli jest to trudne, to tak jakby tu, mówię, może dojść do momentu wycofania ze względu na to, że ta osoba mierzy się z jakimiś problemami. Tak to wygląda. Ale mimo wszystko nie ma tu takiej energii, która mogłaby wskazywać na jakieś takie poddanie się. Więc jeżeli będzie wycofanie, to przyjdzie później moment odnowienia jakiegoś, tak? Że ta osoba będzie szukała kontaktu. Jeżeli dojdzie do spięcia, na zasadzie ktoś powie, dobra, to ja odpuszczam, pokłócicie się, emocje wezmą górę, to również myślę, że po takim ochłonięciu przyjdzie moment refleksji i będziecie szukali mimo wszystko tej drogi do porozumienia. No oczywiście też wiele zależy od Was, ale to wiecie. Tak to wygląda. Dajcie znać w komentarzu, jak to z Wami rezonuje, czy faktycznie ta Wasza sytuacja jest tak <laughs> skomplikowana. I no i co? Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.
I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 2. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. A jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. I zobaczmy, jak to się zapowiada. Jakie zamiary ma wobec Was osoba, o której myślicie, którą macie w sercu. No na pewno tutaj, jeżeli jest to nowa znajomość, to jak najbardziej tej osobie się podobacie. Jest tu taka fascynacja, ciekawość, chęć poznania Was bliżej. Pokazuje się również energia seksualna, ale czekajcie. Ale znowu, jak w przypadku, słuchajcie, jedynek, tutaj możecie się mieć do czynienia z jakąś trudną sytuacją. Muszę pomyśleć. Bo tak jak powiedziałam, ta osoba wydaje się być zainteresowana, tak? Tak jakby możecie odnosić wrażenie takiego zaangażowania, tak? Ta osoba być może nawet czuje, że nadajecie na podobnych falach, tak? Że wyznajecie podobne wartości i że moglibyście stworzyć tu jakąś taką stabilną relację, tak? Coś poważniejszego, że być może ta znajomość miałaby szansę wejść na taki, że tak powiem, wyższy poziom zaangażowania, ale coś tu stoi na przeszkodzie. Nie wiem, czy to chodzi o Waszą sytuację, bo być może to Wy macie kogoś, albo jeszcze na przykład nie uzdrowiliście się po kimś z przeszłości i ewentualnie ta osoba o tym wie, albo wyczuwa Wasz dystans. Bo tak jakby mam wrażenie, że ta osoba chciałaby zmian. Chciałaby jakiejś takiej szczerości, chciałaby wiedzieć ewentualnie, na czym stoi, więc być może tutaj będzie z jej czy z jego strony dążenie do rozmowy. Do tego, żeby wyjaśnić jakąś sytuację. Okej, to w którą stronę my zmierzamy? Albo w jedną, albo w drugą, tak? Że tutaj czas, że tak powiem, postawić kawę na ławę.
Być może, nie wiem, ta wasza relacja, czy jakaś taka znajomość rozwija się zbyt powoli dla kogoś i tu ktoś może tracić cierpliwość, bo jest tu swego rodzaju takie poczucie braku satysfakcji. W niektórych przypadkach poczucie, słuchajcie, takiego może nie rozczarowania, też nie chcę powiedzieć, że porażki, ale tak jakby ta osoba może czuć, że sprawy nie idą po jej czy tam po jego myśli. Chyba muszę mówić w jednej osobie, bo będę się gubić po prostu. Więc tak, ten wasz człowiek tutaj mógł sobie pewne rzeczy inaczej wyobrażać, tak? Ewentualnie, czekajcie, ja jeszcze sobie zobaczę karty romansu. Ewentualnie zamieńcie sobie sytuację. Może być tak, że tutaj poznałyście kogoś i ta osoba ma skomplikowaną sytuację. To ja bym powiedziała, że ta osoba chciałaby zmian. Chciałaby zmian w swoim życiu, ale potrzebuje więcej czasu. Chyba że nic o tym nie wiecie, no to wtedy uważajcie, bo w niektórych sprawach, no mówię, ona czy też on nie jest z wami szczera. Więc szczególnie jeżeli jest to ktoś nowy, dowiedzcie się wszystkiego. Czy przypadkiem ktoś nie jest jeszcze w związku. <laughs> Ślub. No wątpię, żebyście pytały czy pytali o swojego stałego partnera. Jeżeli tak jest, no to mówię, tutaj jest chęć, żeby w jakiś sposób określić, dokąd razem dalej zmierzamy. Bo być może, nie wiem, przechodzicie przez jakiś trudniejszy okres. Czujecie, że no właśnie, że w waszej relacji brakuje szczerości. I wówczas niewykluczone, że tutaj ta osoba ma w zamiarach to, żeby no, się rozstać, tak? Zaraz zobaczymy jeszcze, jakie tutaj działania podejmie. Chyba jeszcze większy galimatias niż w przypadku jedynek.
Może być tak, że ta osoba, no mówię, chce wiedzieć, na czym stoi, albo ewentualnie tutaj jest taka chęć wyjścia z jakiejś iluzji. Oj, dwójeczki. Jakie podejmie działania w najbliższym czasie ta osoba? I teraz tak, jeżeli macie do czynienia z kimś, kto jeszcze ma pewne sprawy niepoukładane, to tutaj zbyt wielu działań wobec Was bym się nie spodziewała, to raczej ta osoba będzie skupiona na sobie, na ewentualnie swojej rodzinie, swoim dobrostanie, tak? I tu może nawet nie szukać tego kontaktu z Wami. A jeżeli już, to będzie robiła wszystko to, co jest zgodne z nią czy z nim, tak? Jeżeli zaś pytacie o partnera, o kogoś, z kim jesteście w związku, no to ja bym powiedziała, że mimo wszystko tu jest takie danie sobie czasu, tak, ze względu na rodzinę, na to ewentualnie, co już zbudowaliście ze sobą, ze względu na swego rodzaju inwestycje, tak, w tą relację i próba porozumienia się, dogadania. Nie wiem, ta osoba chciałaby tak jakby zostawienia tego, co było złe w przeszłości, tak, zostawienia za sobą. Ta osoba pragnęłaby być może, jeżeli to Wy nie potraficie się zdecydować, to takiego właśnie zdecydowania od Was, wyjścia z jakiegoś marazmu, zastoju. I być może właśnie, wyjścia z inicjatywą większą. Być może większego zainwestowania w tą relację.
Ja nie mówię, że macie robić nie wiadomo co, ale tutaj może chodzić nawet o coś takiego, żebyście pokazali również, że i Wam zależy, tak? Bo być może ta osoba ma wątpliwości, być może nie potraficie się emocjonalnie otworzyć w pewnym stopniu, tak? Jest fajnie, miło, przyjemnie, ale niewykluczone, że tutaj, no mówię, nie do końca wiecie, dokąd to wszystko zmierza i ta osoba to czuje. I tym samym też boi się określić, bo nie chce się sparzyć. Tak to wygląda. Dajcie znać w komentarzu, jak to z Wami rezonuje. To tyle dwójeczki. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 3. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji. Resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. No i zobaczmy, co ta osoba tutaj myśli, czuje, jakie ma zamiary wobec Was w najbliższym czasie. Trójeczki. Tu jakieś rozczarowanie było, zranione serducho chyba. No i znowu, być może Wy pytacie o byłego partnera, byłą partnerkę. Zaraz zobaczymy, przekonamy się. No jest tu jakaś taka pokazana pustka, tęsknota być może za Wami, albo ogólnie taka emocjonalna pustka, bo sam nie wiem, czego chcę. Sam nie wiem, czego chcę. Niby są jakieś opcje, jakieś możliwości, ale nie potrafię się na nie otworzyć, bo być może tu ktoś nie wierzy w siebie, ma niskie poczucie własnej wartości i przyjmuje taką postawę, a wszystko mi jedno, co ma być, to będzie. Jeżeli pytacie faktycznie o byłego partnera, no to jest tu swego rodzaju właśnie takie poczucie pustki za tym, co było między wami. Być może nawet jakaś tęsknota, ale bardzo możliwe, że ta osoba już otworzyła się na kogoś nowego albo otwiera się na nowe znajomości i chce zostawić tą przeszłość za sobą mimo wszystko. Pójść naprzód. Coś zmienić w swoim życiu.
Chociaż niewykluczone, że tutaj jakieś uczucia cały czas pozostały, tak? Może być cały czas między Wami taka energia seksualna, jakaś taka pasja, ciekawość drugiego człowieka, fascynacja i no bardzo możliwe, tak, że tu ta osoba będzie szukała kontaktu z Wami jeszcze, tak, że tutaj tak jakby ten rozdział nie został zamknięty. Ewentualnie macie pewne sprawy do dogadania związane z kwestiami finansowymi, tak, nie wiem, może chodzi kwestie związane z rozwodem, z podziałem majątku, takie rzeczy. Być może pracujecie razem, tak, niewykluczone i tutaj i tak musicie się porozumiewać, więc no mówię, ten kontakt może być bardzo taki służbowy, ale może tutaj możecie się tego spodziewać. Właśnie jakiegoś takiego wyjścia z inicjatywą, być może propozycji, która tutaj padnie, tak? Ze strony tej osoby w Waszym kierunku. Ale to są takie podchody. No mówię, ta osoba, ja nie widzę, nie mogę jednoznacznie powiedzieć, że no tak, on chciałby do Ciebie wrócić. Raczej ta osoba póki co mocno kontroluje siebie, swoje instynkty, swoje uczucia, tak? Może robić swego rodzaju podchody, może Was gdzieś tam podglądać, obserwować. Ale tak jakby trochę skupia się na czymś innym. I uważajcie też, bo no mówię, może to być osoba też mocno w tej materii osadzona. Więc na niektóre propozycje bym uważała od tej osoby. Bo to może być ktoś, kto będzie chciał, żeby tak jakby tu ewentualnie coś od Was uzyskać, tak? No mówię, to może mówię do jednej osoby czy dwóch. Jakąś taką korzyść związaną z materią albo właśnie z jakimś podziałem. Korzyść dla siebie. Uważałabym z pożyczkami. <laughs> No tu jest separacja. Więc tak jak powiedziałam, możecie pytać o byłego, byłą, finanse i kariera, tak? No, tak jak mówię, może Was to jeszcze łączyć. Albo ta osoba ma jakieś problemy finansowe i tu Czy też Wy, tak, możecie mieć problem, żeby się w pewien sposób uwolnić, ze względu, że tu cały czas coś Was jeszcze łączy w tej materii. Warto poprosić przyjaciół o pomoc. Karty sugerują. Jeżeli jest Wam ciężko się uwolnić, również energetycznie od kogoś, to wiecie, chociażby telefon do przyjaciółki, wygadać się, to też pomaga. No dobrze, ale jeżeli tutaj, słuchajcie, nie pytacie o byłego partnera czy byłą, bo może być tak, że no właśnie, że pojawił się w Waszym życiu ktoś nowy, trójki, to tu ostrożnie bym podeszła do tej znajomości. Ja nie mówię, że ta osoba ma złe intencje. Póki co aż tak tego tutaj nie widzę. Tylko bym powiedziała, że mogłyście na swojej drodze spotkać kogoś, kto nie jest gotowy na to, żeby się w pełni zaangażować. Być może ta osoba chciałaby się zaangażować, ale tutaj mogą być pewne kwestie nierozwiązane, które będą hamowały tę osobę, tak? To mogą być kwestie finansowe, właśnie materialne, jakieś takie problemy, albo przeszłość tej osoby tu w jakiś sposób będzie kolidowała z Wami. Jeżeli jest ta separacja, albo ta osoba pojawia się i znika, to tak jak powiedziałam, może tu dojść do odnowienia tego kontaktu w najbliższym czasie. Być może ta osoba próbuje zakończyć jakiś taki trudny cykl. Miota się, nie wie co robić, jak sobie pomóc. No to mówię, tak jakby jeżeli to jest nowa znajomość, to ten ktoś nie będzie chciał Was od tak wypuścić, ze względu, że są tu pewne korzyści. No bo mówię, może być między Wami miło, przyjemnie, tak? Są rozmowy fajne, jakieś takie inspirujące. Tylko że to nie jest ktoś, z kim teraz mogłybyście zbudować coś solidnego, bo ta osoba będzie się skupiała głównie na sobie i na tym, żeby poprawić w jakiś sposób swoją jakość życia. Więc możecie wówczas no, czuć, że jesteście gdzieś tam na dalszym planie.
Bo ta osoba jeszcze nie wie, czego chce. Mówię właśnie o kimś nowym, tak? Tak jakby jest tu chęć otworzenia się na nowe możliwości, tak? A z drugiej strony brak ku temu gotowości takiej emocjonalnej. I często wówczas mamy do czynienia właśnie z takimi przypadkami, tak? Pojawiam się i znikam. Najpierw jest ciepło, miło, a później robi się chłodno i się wycofujemy z takiej relacji. I tak w kółko. Więc tutaj bądźcie ostrożne. Jeżeli, tak jak wspomniałam na początku, pytacie o byłego partnera, byłą partnerkę, tutaj ta osoba chce to zakończyć. Tak jakby mówię, ewentualnie tu przyjdzie jakiś czas rozliczeń, dogadywania się, ale nie widzę chęci powrotu. Tu jest chęć, ta osoba chciałaby się otworzyć na nowe możliwości. Tak? Jeszcze będzie Was obserwować, przyglądać się Wam, ale nie widzę tutaj chęci powrotu jako takiego. Tak to wygląda. Także dajcie znać, <clears throat> jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.